No gitaro, z tej strony Marcel Gitara i witam was w kolejnym filmie na moim kanale z gry Brawl Stars. Słuchajcie, jestem na nowym koncie, który się nazywa Gitara Team. Yy, więc tak. Chciałbym dzisiaj, ale nie wiem, czy się to uda, yy, dobić po prostu do Jackie. Bo e, widzieliście, wiecie, jest nowy update. Aha, jest nowy update. Nowa aktualizacja była. I no po prostu chciałbym naprawdę dobić do tego. Ale nie jestem pewny, czy się to uda. Ale jak się i tak nie uda, to i tak zobaczycie dzisiaj filmik. Tylko pod innym tytułem. Pyk. Dobra. Okej, okay, teraz tutaj Rozę. Kurde, kurde, Roza tutaj. Okej, dobra, zabiliśmy Rozę. Dobra. Tutaj Nita. Dobra. Chcę wam powiedzieć, że jest bardzo już mało czasu do świąt, więc ja się bardzo cieszę. Okej, tu już zaraz wygramy tą grę. Mam nadzieję, że teledysk wam się podobał, bo długo pracowałem nad tym teledyskiem. Okej. Teraz tutaj, tutaj jeszcze ciebie. Pyk. Okej, i zabity. Super. Okej. Dobra. O.
Okej, dobra, teraz... Ale dobra, widzimy się, jak coś odblokuje. Okej, ostatnia giereczka już w tym filmie. Niestety nie odblokujemy nic, ale i tak dzięki wielkie, że byliście razem ze mną w kilku gierkach. W opisie będą bardzo fajne rzeczy, które możecie przeczytać, zobaczyć, a mnie już tutaj nic zabija, ale okej, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!